Się w nim. Już teraz zmierzający do narożnika czerwonego. Na co dzień współtwórca jedynej szkoły rozwoju online w Polsce o nazwie Można Żyć. Obserwuje go na wszystkich mediach społecznościowych łącznie około 500 000 osób. Zajmuje się rozwojem mentalnym, a dziś w ringu będzie debiutował po raz pierwszy w życiu. Panie i panowie, przed wami Hubert Rzekieć! Hubert Rzekieć! Oraz jego oponent zmierzający w tej chwili do narożnika niebieskiego. Wchodzi do ringu z determinacją oraz sercem do walki. Charakteryzuje go nieustępliwość, mocny cios i zimna krew. Nawet w najbardziej wymagających momentach. Na tej gali pokaże, że jest gotowy na każde wyzwanie i nic go nie zatrzyma. Panie i panowie, przed wami Kacper Bałchan! Kacper Bałchan!
Main event, 14. walka, najważniejsza dzisiejszej gali. Hubert Rzekieć z narożnika czerwonego podejmie Kacpra Bałchana z narożnika niebieskiego.
Doszliśmy właśnie do ostatniego pojedynku podczas dzisiejszej ekscytującej gali Biznes Boxing Polska w Rzeszowie. No i zobaczymy, czy Hubert z narożnika czerwonego, czy Kacper z narożnika niebieskiego będzie w tym pojedynku górą. Na pewno obaj wchodzą z niesamowitą determinacją. To zresztą widzimy w ich oczach, a także w tym, jakim mocnym, elektrycznym wręcz nastawieniem weszli do ringu Biznes Boxing Polska.
Ostatnie uwagi. Możemy rozpoczynać main event.
Teraz chyba podobne warunki fizyczne.
Tak, właśnie miałem to samo powiedzieć. Ubiegłeś mnie, Kuba.
Ring wolny. Runda pierwsza, walka wieczoru, Rzekieć kontra Bałchan.
Rozpoczynamy to starcie.
Pierwszy lewym prostym wystrzelił Kacper.
Ale odpowiada również Hubert.
Prawy prosty w wykonaniu Kacpra i lewy, ale bardzo ładna kontra sierpowym w wykonaniu Huberta.
Próbuje Kacper orbitować, bo chciał Hubert go zamknąć w narożniku.
Tak, i bardzo dobrze te chodzenie po prostu po półokręgu Kacprowi daje przewagę nad jego rywalem.
Świetna akcja teraz Huberta. Wystrzeli kumulacją ciosów.
No i Hubert dostaje niesamowity zastrzyk adrenaliny prosto od kibiców. Tutaj widzieliśmy taką klasyczną zmyłkę prawą ręką i uderzenie lewego prostego, który był niestety niecelny w wykonaniu Huberta.
Tak, cały czas próbuje Hubert zamykać rywala w narożniku.
Ładny sierpowy w wykonaniu Kacpra. I znowu cios prosty. I kolejny.
Świetny teraz, świetna kontra Kacpra.
Tak, Kacper jest naprawdę bardzo celny. Jak już wychodzi atakiem, to przeważnie te ciosy dochodzą do celu.
Świetna praca na nogach w jego wykonaniu.
Zmiana pozycji. Tak, widać, że Kacper z boksem nie ma do czynienia od wczoraj.
Tak, zmienia pozycję. Szachuje, ale teraz zainkasował mocne uderzenie. Dobrze teraz Hubert w ofensywie. Jest i prawy, ale chyba niecelny.
Tak, to był taki zamachowy, ale nie doszedł celu.
Tu mało tych uderzeń dochodzi celu naprawdę, ale teraz lewy prosty spotkał się z twarzą rywala. Ostatnie 10 sekund rundy pierwszej.
No, zamknięty tu był Kacper przez chwilę w narożniku, ale Hubert tego nie wykorzystał.
Ring wolny.
I przed nami druga runda walki wieczoru.
Main eventu. Wyrównana pierwsza odsłona. Nie wiem, kogo bym tutaj typował. Ale mocno zaczyna Kacper.
Kacper zatrzymał się troszeczkę w miejscu. No i Hubert cały czas się czai na ten atak.
Dobry, dobry unik. Cały czas orbituje Kacper, nie daje się zamykać w tym narożniku, a to jest plan oczywiście Huberta. Świetny lewy.
Ach, ładny lewy w wykonaniu Huberta.
Świetny lewy i wstrząśnięty jest teraz Kacper. Czy pójdzie za ciosem?
Tak, Hubert teraz naprawdę bardzo mocno trafił swojego rywala.
Narożnik czerwony. Niesiony tutaj dopingiem kibiców. Hubert Rzekieć.
Naprawdę tutaj Hubert w tej rundzie wygląda zdecydowanie lepiej niż w pierwszej odsłonie.
Tak bardzo mocno zaczął. Ale próbuje odpowiadać Kacper Bałchan. Świetna akcja.
Oj, bardzo mocny atak ze strony Huberta Rzekiecia.
No musi orbitować. Został zamknięty w narożniku i został skarcony za to.
Tak, jak Kacper tylko stanie na nogach, tak jest łatwym celem do trafienia.
Musi być bardzo lotny Kacper Bałchan w tym pojedynku. Cały czas chodzi z linii ciosu. A to świetnie goni go cały czas Hubert.
Tak, kilka ciosów takich puszczonych w powietrze ze strony Huberta. No ale Kacper naprawdę bardzo mało atakuje w tej rundzie.
I znowu. Strasznie daje się zamykać właśnie dlatego. Dobra taktyka.
Albo odczute ataki Huberta.
Ale też dobra taktyka Huberta. Cały czas napiera do przodu. Nie daje nawet na sekundę odpocząć swojemu rywalowi. Cały czas akcja. I lewy sierp.
Bardzo ładna kontra w wykonaniu Huberta.
I prawy.
Ostatnie 10 sekund. Czy Hubert jeszcze zaznaczy?
Tak jest, Hubert zaznacza to. Prawym jeszcze.
Tak, naprawdę bardzo dobrze to zrobił.
I to jest świetna runda w wykonaniu Huberta.
Ring wolny.
I ostatnie 2 minuty walki wieczoru przed nami.
Ostatnie 2 minuty i szanse na jakiekolwiek skończenie.
Startujemy!
Ale prawdopodobnie go nie zobaczymy. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale bym się mylił.
Może być 1-1 w rundach na kartach sędziowskich, więc ta runda jest decydująca dla obu pięściarzy w ringu.
Tak, jest bardzo równo. Ten werdykt naprawdę będzie dość lekki, ale teraz trafił Hubert.
Bardzo ładny prawy w wykonaniu Huberta.
I prowokuje swojego rywala. Chce wejść w bijatykę.
Tak, poczuł już się luźno Hubert Rzekieć.
Tak jest. I kolejna akcja.
I wystartował całą serią ciosów.
Mocne uderzenia. Niesiony tą akcją poprzednią.
A Kacper znowu zatrzymuje się w miejscu.
Ale świetna taktyka Huberta Rzekiecia. Po prostu to działa na jego rywala. W każdej rundzie.
Hubert nabiera znowu pomysłu na nową akcję.
Tak, ale to jest walka chyba pod jego kontrolą.
Teraz dobre zejście z linii ciosu w wykonaniu Kacpra i teraz ładny podbródkowy.
Tak, trafił w końcu Kacper i po raz kolejny.
I bardzo ładny prawy w wykonaniu Kacpra. Kacper się odgryza, Kacper ma swój moment. On jeszcze nie poddał tej walki. Jeszcze chce tu powalczyć o zwycięstwo.
No tu się jeszcze dużo może wydarzyć, tak jest, lewy sierp.
Bardzo ładny sierp w wykonaniu Kacpra i teraz to on przejmuje inicjatywę.
I kto zaznaczy końcówkę, kto wygra to starcie na kartach sędziowskich. Zaraz się przekonamy. 30 sekund pozostało.
Tak, w lewo, w prawo, Kacper orbituje. No i ten, kto zaznaczy końcówkę, może być zwycięzcą tej rundy i to Hubert Rzekieć teraz trafia.
Świetny prawy, ale teraz niecelnie, na szczęście oczywiście Kacpra. Końcówka.
Ostatnie 10 sekund, dla kogo będzie należało?
No chyba do nikogo. I koniec.
I koniec! Dziękujemy Państwu, poczekamy teraz na werdykt. Komentowali dla Was Sebastian Szczerek i
Jakub Krzysiak.
do zobaczenia, do usłyszenia.
One day you will have to answer to the children of the sky. World, hold on. Instead of messing with our future, tell me no more lies. World, hold on. One day you will have to answer to the children of the sky.
Zapraszamy na werdykt sędziowski, ale najpierw uhonorujmy tych dwóch zawodników za ten fenomenalny pokaz pięściarstwa. Szanowni Państwo, walka na najwyższym poziomie, która zasłużyła na miano walki wieczoru. Wielkie brawa dla nich.
Po trzech rundach rywalizacji sędziowie byli jednomyślni przez jednogłośną decyzję sędziowską. W walce wieczoru Biznes Boxing Rzeszów zwycięża Hubert Rzekieć!